Hej, hej! Witam Was, kochani, serdecznie. Propozycja sobotniego Reiki. Dlaczego? Bo znowu pełnia. Wnów i w pełni robimy oferty promocyjne. Tak się już przyjęło na kanale. Nie było to zamierzone, ale rzeczywistość podpowiada i weryfikuje. A zatem taki trend się tutaj na kanale wytworzył. Reiki, metoda naturalnego uzdrawiania, sobota dwudziestego czwartego lutego. Dodatkowo pełnia w Pannie. Od godziny trzynastej trzydzieści tym razem zaczynamy, ponieważ rano będę miała kurs Sny i Wizje, a później właśnie o tej trzynastej trzydzieści zaczynam. Mogę przyjąć około dziesięciu osób na zabiegi, czyli kolejność zgłoszeń będzie decydowała. Cóż będziemy uzdrawiać, skoro chcemy tu połączyć energię Reiki z pełnią w Pannie. Panna dom szósty, porządki, detoks. Jest to zdrowie ciała i duszy, więc i uzdrawianie ciała i duszy. Intencja może być związana z reorganizacją naszej pracy zawodowej bądź z wprowadzaniem innowacji i możecie się zapytać, a skąd ta innowacja tutaj się wzięła? Wodnik to tak, ale panna, nagle panna. No tak, dlatego, że dodatkowo mamy koniunkcję Wenus-Mars w Wodniku, czyli również tutaj będziemy mogli popracować nad odwagą w kontaktach, w innowacjach, a nie tylko uzdrawianiu ciała i ducha. Celowo tutaj tę rozpiskę y, trzymam przed Waszymi y, oczami, żeby Wam chwilę o tej pełni opowiedzieć, żebyście zrozumieli, co można tego dnia uzdrawiać, jakie mamy y, intencje. Panna chce porządkować, ta szczegółowa panna chce przeorganizować, panna chce zrobić detoks, chce pouzdrawiać, prawda? Ale też leczyć choroby, które są powiązane z pracą, czyli jakieś na przykład nerwice, stres związany właśnie z obowiązkami zawodowymi. Panna to też służba ludziom, opieka, usługi, więc posprzątać trzeba, żeby usunąć bałagan, prawda? Psychiczny, na przykład emocjonalny, czy wykurzyć, że tak powiem, przewietrzyć ten nasz obszar, czyli zadbać o zdrowie. Czyli na pewno zdrowie, na pewno dobra organizacja pracy, można podziałać na uczynność, czyli może chcecie zrobić więcej dla kogoś, może chcecie więcej z siebie dawać, wzmocnić tę energię uczynności. Pamiętajmy, że Panna daje taki szczegółowy psychologiczny wgląd, bo jest to w tarocie pustelnik, energia dziewiątki, która Mówi o tym, że ważna jest psychologia, ważna jest terapeutyka, więc panna to znak uzdrowicieli. Właśnie ten tarotowy pustelnik, dodatkowo w Lenormandzie została oznaczona kartą drzewa, numer, numer yy, drzewo, które wiąże się z szóstym domem. Yy, czyli te wszystkie połączenia mówią właśnie o zdolnościach uzdrowicielskich, więc ten temat będzie bardzo mocno pobudzony na pełni. Czyli reasumując, z jaką intencją możecie przyjść i prosić o uzdrowienie? Jakieś choroby, zwykły taki detoks wiosenny, żeby wzmocnić siły witalne, doładować akumulatorki, zreorganizować się zawodowo, przeorganizować się zawodowo, oczywiście w kierunku najlepszym dla Was, popracować nad innowacją i odwagą cywilną również, usprawnić kontakty zawodowe, bo pamiętajmy o tej koniunkcji Wenus-Mars w Wodniku dodatkowo. I trzeba tutaj jeszcze pamiętać, że mo- można też rozwiązać taki wewnętrzny konflikt głowy i serca, serca, ponieważ Księżyc dodatkowo będzie w opozycji do Merkurego i Saturna w rybach, czyli rozum kontra y, marzenia, tak? Praktyczność kontra czasami brak logiki bądź marzycielstwo. I tutaj właśnie będzie też idealny czas, żeby ten konflikt wewnętrzny na poziomie głowa, serce też rozwiązać. Więc dużo tutaj takich energii. Dodatkowo dorzuciłabym jeszcze na przykład intencję, żeby się umieć cieszyć z małych rzeczy, tak? Radość tak zwanych małych rzeczy, bo pełnia w Pannie też tego chce. Chce w ramach robienia porządków, nie tylko chce uzdrowić ciało, ducha, pracę, obowiązki, ale też właśnie, żeby umieć się cieszyć z małych rzeczy. To jest też bardzo istotne. No dobrze, tak ogólnie możecie w ramach tych intencji ogólnych uszczegóławiać. Ten stopień uszczegółowienia może być dużo większy. Jak to wygląda w praktyce? Starzy bywalcy wiedzą, ci, którzy będą mieli ochotę pierwszy raz skorzystać z zabiegów Reiki, piszecie do mnie na maila, zgłaszacie chęć uczestnictwa, opłacacie, to jest rachunek, oferta promocyjna osiemdziesiąt złotych za dwadzieścia minut, energia wysyłana na odległość. W tym czasie, kiedy ja wysyłam energię w umówionym czasie i godzinach, Staracie się wyciszyć umysł, przyjąć wygodną pozycję siedzącą, leżącą, być w takiej gotowości przyjęcia tej energii. Ale czasami, jeżeli jesteście zajęci czymś, jesteście w pracy, akurat nie możecie, to wystarczy ta sama świadomość otwarcia się na przyjmowanie energii. Również. Oczywiście to, o czym wcześniej mówiłam, to taki stan idealny, pożądany. Natomiast energia i tak do Was dopłynie. Z doświadczenia wiem, że y, może dopłynąć do Was wcześniej albo później, nawet po, po zabiegu. Są osoby, które bardzo mocno y, odczuwają energię reiki, na przykład kilka godzin po zabiegu w nocy też na przykład wybudzają się ze snu i czują ta, całe takie aż ciało po prostu reaguje bardzo mocno. Ja myślę, że wszystko zależy po prostu od receptywności danej osoby, nie? Także zaproszeni zostaliście. Ważne jest, żeby mieć świadomość, że właśnie dom Panny łączy się ze zdrowiem, więc tym bardziej reiki, naturalne uzdrawianie jest tu, pięknie się po prostu wpisze w ten dzień. Sama pełnia kulminacja to jest tak około, różnie podają, trzynasta trzydzieści, trzynasta trzydzieści jeden, trzynasta trzydzieści dwa, gdzieś też widziałam. To już nie jest taki istotny, minuta w jedną stronę czy w drugą, prawda? Jeżeli tutaj chcecie <clears throat> też popracować, może być taka intencja związana ze zdolnościami naszymi. Nasze zdolności, zawód, który wykonujemy. Jeszcze może być intencja związana, uwaga, też mi przyszło do głowy, ze zwierzętami domowymi. Dom panny, dom szósty to też są zwierzęta domowe, nie? <clears throat> Więc nie tylko musi chodzić o zdrowie, o pracę, o zatrudnienie, o poświęcenie na rzecz innych ludzi, o te kontakty, o innowacje, o reorganizację, ale dodatkowo właśnie też szeroko pojęte usługi społeczne albo na przykład zwierzęta domowe, czyli nam się te, te tematy nam się tutaj nieco rozszerzyły, bo też i ten dom panny jest pojemny, także jest nad czym pracować do wyboru, do koloru. Ym, szczegóły formalne też w pierwszym przypiętym komentarzu odnośnie ym, informacji, ile, na jakie konto i tak dalej. <clears throat> To wszystko, kochani, <clears throat> tak bardzo <clears throat> mocno odczuwam energię dzisiaj Archanioła Zadkiela. To się podzielę z Wami, bo jak się przebudziłam, <clears throat> to pojawiła się taka postać i zapytałam, kim jesteś nad ranem. <clears throat> Z imienia się podał od razu, nie nazwiska, bo anioły nie mają nazwisk.
<clears throat> W takim fioletowym płomieniu Zadkiel się pokazuje, stąd właśnie tu wystawiłam tego anioła w fioletowym otoczeniu, bo mniej więcej to tak wyglądało, tylko że on jeszcze miał taką fioletową szatę. Zadkiel. Zadkiel uczy przebaczenia, Zadkiel uczy tolerancji, Zadkiel oczyszcza i przemienia, bo właśnie poprzez fioletowy promień się oczyszcza, przemienia, pomaga się uwalniać od tych wszystkich takich niskich wibracji, żeby wstępować na coraz wyższe te poziomy egzystencji. <clears throat> Więc i myślę, że nie bez powodu się pokazał, bo on pomaga uzdrawiać wszystko, co trudne tak naprawdę. Odmieniać to, co złe na lepsze, nie? Czyli trudne relacje z ludźmi, zdrowotnie potrafi też zadziałać, uczy właśnie przebaczenia. A jeszcze miałam taki sen, o którym już nie będę opowiadać, bo on jest już bardziej taki bardziej osobisty, więc też nie wszystkim chcę się dzielić, nie? Myślę, że, że, że rozumiecie. No dobrze, no to ten Zadkiel tutaj nam patronuje. Myślę, że tak, że Zadkiel będzie właśnie patronował tej <clears throat> energii pełni w Pannie. Tak to mocno czuję, bo u mnie wszystko jest ze sobą powiązane, więc jeżeli mam jakąś informację wyraźną i, i przychodzi siła anielska z bardzo wysoką wibracją w fioletowym świetle, to ja nigdy tego tutaj nie mogę zignorować. Tak, możecie tutaj podciągnąć w ramach uporządkowania i detoksu również wybaczenie. Wybaczenie. Jeśli chcecie wybaczenia albo wybaczyć komuś, <clears throat> zresztą ten człowiek, któremu trudno jest wybaczyć, to jest też taki nauczyciel wasz, nie? Czyli no wybaczenie, że może tak, intencja, chcę się wyzbyć poczucia krzywdy, urazy, złości, chcę być oczyszczony, czyli doświadczyć miłości w swoim sercu, uwolnić się od poczucia krzywdy, złości albo winy. Chcę się nauczyć kochać bezwarunkowo, nie? Nauczyć się wybaczać, na, otworzyć się na miłość, czyli na dawanie, bo miłość to jest dawanie. To nieprawda, że reakcja zwrotna, dawanie i branie. Nie, miłość jest dawaniem. Otwieramy swoje serce i obdzielamy miłością. Na tym to polega. Oczywiście nie można też tego wykorzystywać i nie dajcie sobie wmówić, bo czasami są takie cwaniaczki, które przychodzą i mówią dawaj, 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 bo przecież kochasz, nie? No, to jest tak, <clears throat> dajemy od siebie bezustannie, ale też nie pozwalamy siebie wykorzystywać, bo po prostu, no, a też może być taka intencja, chcę dawać z siebie więcej, ale ym, chcę być chroniony przed wykorzystaniem. Też może być taka intencja również. Także widzicie, tych intencji w ramach pewnej ogólności, tych takich szczegółowych intencji może być bardzo, bardzo wiele, więc spróbujcie y, dopasować je do siebie, do swojej własnej osoby. Serdecznie pozdrawiam, zapraszam. Pa, pa.